Tak, yy, Jakob Georgia. Kiedyś pan mówił o zamachu stanu. Zauważmy, że to się właśnie dzieje. No, powiedzmy, obserwujmy, bo to asteroida czy przebiegunowanie Ziemi. Słuchajcie, wcale to nie jest głupie, bo <laughs> jeżeli nie wojna, to coś jak wojna. Ostatnio piszą w poważnych portalach, że coś się z, biegun, z magnetyzmem Ziemi dzieje bardzo niepokojącego. Po co ta wojna? Jaki jest cel? A powiedzcie mi, jaka wojna miała jakikolwiek słuszny cel? Jaka? Który agresor miał sensowny cel, prócz zawiści, nienawiści i zdobycia czegoś? Dlatego najczęściej zło upadało. Depopulacja. Adam Kaleciński. Przyjacielu, depopulacja. <laughs> Wszyscy pijemy, znaczy ja nie, ale wszyscy pijemy wodę w plastikowych butelkach. Po co wojna, przyjacielu? Eee, chociażby tylko to, że pijemy wodę w plastikowych butelkach. Depopulację można zrobić w różny sposób niezauważalny. Ktoś mnie pyta, co ze złotem. Nie, nie powiem tego. Nie chcę być szalonym. Już, już. Yy, czy warto zostać w Polsce, czy lepiej wyjechać do Czech? Słuchajcie, będę w tych swoich wizjach staroświeckich. Yy, kiedy mówiłem, że będzie wojna, duża wojna na świecie, to w Europie najbardziej bezpieczne to Rumunia i Bułgaria. I tylko to mogę ci powiedzieć.
Patryk Ostrowski. Czy zabiorą pieniądze ludziom skąd? Patryku, jakie pieniądze? Nosisz plastikową kartę. A musisz, nawet nie musisz tej karty nosić. Masz w telefonie. E, jak to tam, jakiś programik, z niego wpłacisz. O jakich pieniądzach mówimy? Pieniędzy nie ma. Nikt nie będzie cię denerwował, że ci zabiorą dopisane do jakiegoś, do jakiejś plastikowej karty cyfry z zerami. Nie na tym rzecz polega. Nikt nikomu nie musi zabierać pieniędzy, bo ich nie ma. Jeżeli ich nie ma, to można sobie dopisać po prostu je. Po co zabierać komuś? Żyjemy w schizofrenii ekonomicznej od wielu lat. Magda Wilk. Złoto, złoto, złoto. Co z nim? Magdo, jeżeli przyjdzie czas wojny, to nikomu na świecie nie, pom- nie pomogą plastikowe karty. My po prostu z dnia na dzień stracimy wartość swoich kart, która jest iluzją. Złoto, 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 jak napisałaś, to nie tylko złoto. Wszelkie wartości, jakie posiadamy, zaczną być wartościami realnymi, więc wtedy obywatelowi będzie można zabrać rzeczy realne, które mają swoją wartość wymierną, bo są prawdziwe, które te rzeczy można wziąć w rękę. Natomiast te konta, które są iluzją, nie mają żadnego znaczenia. Cokolwiek złego się zacznie na świecie dziać, tam, w tym kraju, pod który taka karta będzie należała, ona automatycznie wygasa i przestaje mieć wartość, jest niewypłacalna. Mimo że możecie mieć tam dużo. Dolar, dolar, dolar. No właśnie. Dolar. Też go nie jestem pewny, ponieważ wszystko jest zamienione w plastikową kartkę. A to uwarunkowane jest od tego, uwaga, czy będzie światło, czy go nie będzie. No macie plastikową kartę. I wyłączyli wam światło. No. Idźcie nią zapłacić. Idźcie do bankomatu z niej wypłacić pieniądze. Macie pieniądze? Nie macie. I możecie mieć na tej karcie miliony cyferek dopisanych. Wystarczy, że zgaśnie światło po pieniądzach.
To jest żartobliwie powiedziane, ale jest w tym dużo prawdy. Wasze miliony są uzależnione od, <laughs> od prądu. Więc żeby utrzymać wasze miliony na kartach, musicie dbać o to, żeby był prąd. Oczywiście żartuję, ale jest w tym pewien podtekst, który powinniście brać pod uwagę. Nie mamy nic, jeżeli chodzi o bankowość, ponieważ jest to wszystko iluzją. I w momencie, kiedy umowa na te plastiki zostaje zerwana z powodu czegoś, co się dzieje niebezpiecznego na świecie, to są tylko kawałki plastiku. Reszty nie mamy. Ale wystarczy zgasić światło, wyłączyć prąd i już nic nie mamy. A gotówka? A gotówka. No właśnie, ktoś napisał wybrać... A, frank szwajcarski. Coś wam powiem. Jednak powiem. A przed chwilą nie chciałem powiedzieć. Miałem wrażenie, że w Europie może się coś takiego wydarzyć, że tylko trzy waluty będą miały znaczenie. Byłoby to kiepsko. I skojarzyło mi się, o dwóch nie wiem, ale skojarzyło mi się, że jedną z tych trzech walut, niestety na nerw chyba wielu frankowiczom, jedną z tych walut wartościowych będzie frank szwajcarski. No nie jest to miła wiadomość dla wielu z nas, ale tak. Mi się to skojarzyło. Oczywiście to trochę żartobliwie mówię, ale tak poczułem. Słuchajcie, to są za daleko posunięte pytania. Alicja Kowalewska, a co z kredytami? No zrozumcie, jeżeli, jeżeli te plastiki, które są iluzją, że mamy pieniądze, znaczy póki jest umowa, <laughs> póki tak się umówiliśmy i nic się nie dzieje, no to, to ta iluzja działa. Możemy iść z tym plastikiem i płacić, ale tak jak mówię, wyłączą nam światło i nie mamy nic. Podobnie czy kredyty, no. Działa to na dwa sposoby, ale, ale tak. A ma pan jakieś pozytywne poczucia? Zapewne by się ich znalazło, ale Pytanie, czy po trzech i pół roku Polska będzie na mapie Europy? Wiecie co? Z tym upadkiem rządu, rozpadem rządu, jak to inaczej nazwał, i potem, że będzie rząd tymczasowy, to ja wam powiem, że ja nie byłbym. Nie jestem pewny, proszę panią, tego, o co pani mnie zapytała. Mam duże e, wątpliwości, czy Polska, taka jak jest, będzie na mapach Europy. Obszarowo być może tak, ale mentalnie. <laughs> Waldemar G. Czy pan przeżyje wojnę? Nie wiem. Coraz bardziej uświadamiam sobie, że jestem w trakcie tej wojny, więc ją na razie przeżywam. Czy wojna będzie konwencjonalna, czy biologiczna? Ja powiem tak. Na razie jest to wojna taktyczna. E, a wyzwolić nas może z tego obłędu wojna konwencjonalna. Jeżeli wybuchnie wojna konwencjonalna, wówczas, yy, wówczas może to być, oczywiście to będzie straszne, ale może to być zbawienne dla przyszłości. Panie Jackowski, czy może się pan skupić na wizjach, a nie na przypuszczeniach? No tak, ale ja staram się tą nie, te niezrozumiałe rzeczy sam poczuć. Czekajcie, muszę. To nie, nawet nie chcę pokazywać tego. Nie palę, ale czasami się muszę wspomóc, jak mam nerwy. A nie na was się denerwuję. A mówiłem o tych, a mówiłem wam o tych aresztowaniach e, e, trzech, e, nie mówię, kilku polityków będzie aresztowanych. I od tego się zacznie. Nie wiem gdzie. Ale pamiętajcie, aresztowanie kilku polityków. Cholera, to może to być jakiś zamach stanu. Gdzieś.
To jest wszystko przygotowane prowokacyjnie. Słuchajcie, może mówię to w sposób szalony, ale obawiam się, że może to mieć to związek z tym, że to wszystko, co się teraz dzieje, a potem jedna prowokacja, która jest już dawno zaplanowana, to aresztowanie tych polityków i od tego się wszystko zaczyna. Holender, to może wcale nie chodzić o duże państwo. Uwaga, to może nie chodzić o duże państwo, ale e, świat się zetrze w stosunku do tego niedużego państwa. Będą dwa fronty w stosunku do niedużego państwa. Jedna i druga strona. I one będą przeciwko sobie. Dobrze. Już długo. Jest was dwadzieścia jeden tysięcy. Dziękuję za to. Pozdrawiam. Do niebawem. A! Jeszcze jedno. Jeżeli was tak jest dużo, to powiem wam. Nie łapcie mnie za słowo. Ja naprawdę y, szukam czasu, żeby tą audycję zrobić. Nie zawsze go mam. Nie robię tego z lekceważenia. Nie lekceważę was. E, I nie, nie obrażajcie się na mnie, ale też nie obrażajcie mnie, że, że bo to jest życie. No, no, toczę ten kanał dość długo i, i, i nie zawsze jest taka możliwość. Uwierzcie mi, że bardzo sobie cenię. Chciałem nawet być luźniejszy w stosunku do tego kanału, bo czasami kogoś was po-, wam pokazać, z kimś porozmawiać, ale widzę, że wielu was to razi, więc nie będę. A jestem człowiekiem, który stara się w jakiś tam sposób być wylewny i, i jak się z czegoś cieszę, chcę wam też to pokazać. A potem piszecie, czy widzę coś też pozytywnego. Czasami mam pozytywne momenty w życiu i chcę się z wami nimi podzielić, więc nie gniewajcie się na mnie, że to pokazuję. Żywiołowo. Wszystkich was pozdrawiam. Do niebawem. Pozdrawiam.